Pan nie nosi, to o co panu chodzi? Republika Telewizji.
Panie, pan się puknij w głowę.
I co k***a? A co k***a? No co k***a?
A, a jak przeszkodzili? Bo właśnie nie... nie...
A te bębnienie, a te krzyczenie, a nadawanie przez mikrofon, czy przez, przez tubę.
Cały czas tłukło, ale to tak tłukło, całe noce, całe dnie tłukło. Taki...
To jest wstyd na, dla Polski taki.
Ja z nimi rozmawiałem, nie przeszkadzali. No my rozmawialiśmy.
Nie przeszkadzali? To dziękuję.
No pytam się, jak można nie czuć się oszukanym, będąc oszukanym?
nie, nie się oszukana, proszę pana, bo to jest bardzo długi proces.
Przez Tuska.
Osiem lat
Chyba pan jaja robi.
Elektorat PiSu to niestety ze wsi. Elektorat PiSu to niestety ze wsi.
A co się państwu najbardziej podoba w tych, w tych, w tych rządach? Która z tych zrealizowanych obietnic?
No nie wiem, co mi się najbardziej podoba.
A nie czują się panowie trochę oszukani, że no, ze stu konkretów na pierwsze sto dni zostało zrealizowane tylko siedemnaście?
Bo pan zagłusza.
Nie, rozmawiam. A pan chce też? Ro rozmawiam, robię, robię relacje. Robię relacje.
Za krótko, za mało czasu. Przeszkadza pan.
Ale ja nie z państwem rozmawiam.
Pan zagłusza mi.
No to proszę się odsunąć trochę. Robię relacje na publicznym wydarzeniu. To proszę się odsunąć nieco dalej, nie z państwem rozmawiam. Ale skąd taka agresja? Przecież mogą państwo pójść obok i nie będą państwo słyszeć tego.
Kurwa, znów z tym pasztetem!
Czy są państwo za Unią Europejską pomimo wszystkich wad?
No tak. I bezpieczeństwie.
Czyli jeśli będzie Zielony Ład, tak, jeśli...
No, Zielony Ład, przestań pan takie rzeczy gadać.
No, wchodzi Zielony Ład.
Czerwca czekało...
Nie ma Zielonego Ładu.
Nie ma takich rzeczy.
Jak nie ma Zielonego Ładu? Cały, cały, cały czas jest procedowany Zielony Ład.
No ale to nie sobrogują.
Dzisiaj możemy celebrować.
Ja jestem przeciw Zielonemu Ładu.
Pamiętajmy o tym,
Ale Koalicja Obywatelska nie jest przeciw.
Wiary w to, że odzyskamy wolność.
Zależy, kto to wybierał, jak.
Przez osiem lat prawica za zgodą pana Dudy rujnowała struktury państwa, a pan premier Tusk to bagno ma osuszyć w pół roku, beton trudno ruszyć.
Przez prawica za zgodą rujnowała.
Że PiS rujnował przez osiem lat, a teraz przez pół roku się nie da nic zrobić, tak?
Nie da się zrobić, bo wszystko jest tak zabetonowane.
Betoniarze!
Jeszcze Duda jest na dodatek, to już w ogóle nie ma o czym mówić.
Ty jebany betoniarzu!
Elektorat PiSu to niestety ze wsi. Elektorat PiSu to niestety ze wsi.
Chcą wziąć dopłaty, ale nie chcą do Unii, no to tak się nie da.
Ale jak pani mi pożyczy dziesięć tysięcy złotych, ja powiem, że oddam pani za miesiąc, a nie oddam, to pani będzie się czuła oszukana.
ale Ale Bajek nie opowiada.
Bajek nie opowiada. Ciemnoty ludziom nie wciska. To, co pan robi teraz.
No pytam się, jak można nie czuć się oszukanym, będąc oszukanym?
Nie, nie czuję się oszukana, proszę pana, bo to jest bardzo długi proces.
Przez Tuska.
Osiem lat
Pan jaja robi, no.
Co on panu zabrał?
Osiem lat
A co on panu zabrał?
Obiecał sto konkretów i zrealizował maksymalnie siedemnaście.
Osiem lat chcecie zam zamknąć w stu dniach?
Ale on gwarantował.
Nic, niech pan głupot nie opowiada, bo niczego, niczego nie gwarantował.
Przy takim bandycie, jakim zdrajcy, jakim jest Donald, jakim jest ten Duda, Nasz całe nieszczęście.
Duda. Tak.
On jest zdrajcą, proszę pana, bo sabotuje państwo polskie.
Dokładnie.
Nie zmyślam.
Nam przeszkadzacie!
Jak wam wstyd nie krzyż nosi?
Wam
Pan nie nosi, to o co panu chodzi? Republika Telewizji.
Panie, pan się puknij w głowę.
I co k***a? A co k***a? No co k***a? A co k***a? No co k***a? Pan sam się pan puknij w głowę.
Co się stało?
Nic. Nic się nie stało.
Tu się stało coś? Nic się nie stało się, Wojtek.
A dlaczego taka agresja?
Wyrzucić krzyż. Panie, idź pan tam i pogadaj.
Tak. Krzyż nie zasługuje na to, żeby tak poniewierać.
Niech pan weźmie ten mikrofon.
Znaczy, no przyszli państwo na manifestację, przerwali mi relację i chciałem się zapytać, co się wydarzyło.
Co się wydarzyło, że poniewierają krzyż.
Aha, że...
Poniewierają krzyż, oczywiście.
Ja, jaka radiostacja?
Co mówią? Na YouTubie relacje robimy. Chciałem się zapytać, co się wydarzyło, że no, wybuchła jakaś agresja, a nie wiem...
Przepraszam bardzo, agresja, to wybuchała w każdym miejscu.
agresja
Tam pod, pod zamkiem na rogu, teraz tu.
Jezus kocha wszystkich ludzi,
czy, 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 czy my im przeszkadzamy? Nie, nie przeszkadzamy.
A, jak, oni... a, a jak przeszkodzili? Bo właśnie nie... nie...
A te bębnienie, a te krzyczenie, a nadawanie przez mikrofon, czy przez, przez tubę?
Tuska, Dlaczego Człowieka poniewierają.
Dziękuję, ale w ogóle... To jest wstyd na, dla Polski. Taki.
Ja z nimi rozmawiałem, nie przeszkadzali. No my rozmawialiśmy.
Nie przeszkadzali? To dziękuję.
Dziwne.
Zielony Ład, został nazwany Zielony Ład, że to, że tamto, że nie można ugorować, że nie można coś, ale może trzeba by było spokojnie poczytać punkt po punkcie i może to nie jest takie strasznie złe. No, e, zobaczcie, co się dzieje z pogodą, no coś chyba jest nie tak.
W nocy, w nocy jest ciemniej i spada temperatura ze, ze śniegiem tutaj, o już dzień jest. I w, w dzień jest jaśniej i tu, tu gdzieś mniej więcej w Suwałkach jest. A różnica czasu, że mamy w Lublinie jest pierwszego, w Warszawie drugiego, a w Szczecinie już jest czwarty.
A jak oceniają panie, dla, dlaczego PiS w dalszym ciągu prowadzi w sondażach, jeśli chodzi o Parlament Europejski?
Propaganda spowodowała, że całkowicie e, nie chcą słyszeć niczego innego, żadnej prawdy nie przyjmują. E, no i po prostu żyją tym, co propaganda im przekazała. Mają. Ja mówię brzydko, że to wyprane mózgi. Przepraszam, że tak, takie brzydkie określenie.
Dzisiaj.
A nie przeszkadza państwu to, że wcześniej Donald Tusk o tych ludziach mówił, że to są biedni ludzie, uchodźcy, trzeba ich wpuścić, po co budować te mury?
Nie, nigdy tak nie mówił.
Zaraz, zaraz, nigdy tak nie.
Mówił, mówił, mam, mam nawet film,
Nie,
Chwileczkę.
mogę
nie, proszę pana.
Chwil, ale chwileczkę.
go znaleźć.
Nigdy tak nie należy wpuszczać każdego i byle jak.
Wie pan, że można, że można taki...
Zaraz mogę to znaleźć.
Michał, można teraz na, teraz przez...
I zawsze mówi, że granica jest granica. I tego nie można zaprzeczyć.
Michał, przy, daj mi powiedzieć, przez... Można nawet słowa w, tak z, z, zrobić w, w, wrzutkę, że mówi Tusk coś.
A to można sobie skombinować.
Ja też widziałam takie filmiki, gdzie rzekomo ktoś z publicznych osób y, y, coś powiedział, a potem się okazało, że to jest wszystko...
Nie, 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 Don, Don, Donald Tusk był przeciwny murowi na granicy i mówił, że to są biedni ludzie, rodziny z dziećmi.
Bo proszę pana, wtedy, chwileczkę, bo wtedy faktycznie kobiety w ciąży rodziły w lesie i, i kupę ludzi.
Mam tutaj film.
Jak ja słyszę pana premiera Glińskiego, który jedyny pomysł, jaki mają w tej chwili na, ten, na tą sytuację na granicy, to jest wypowiadanie znowu tych słów, które są właściwie kompromitujące, że Polska obroni się. Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
To
I
Donald Tusk, to są biedni
wszystko, ale
nie trzeba robić
ludzie,
to, ale to
takiej
podczas gdy działy się te
wszystko jest...
obrzydliwej, ponurej
rzeczy.
Chwileczkę.
Tak, ale to wszystko jest prawda.
propagandy wymierzonej w
To są biedni ludzie, którzy
To jest
migrantów, bo to są
szukają
dołożony
ludzie, którzy potrzebują
szczęścia.
filmik do jego wypowiedzi, gwarantuję panu.
pomocy.
Nie, to jest inna sprawa. To jest jasne.
Jak ja słyszę pana premiera
Ale
Donald Tusk się wypowiadał, że to są biedni ludzie, a, a teraz mówi dokładnie to samo co PiS.
To był, ale wie pan kiedy to powiedział? Wie pan kiedy? Nie teraz. Nie, nie proszę pana.
nie, proszę pana.
Mówi, że to są bandyci opłacani przez Moskwę.
No nie.
No, ale teraz,
A wtedy mówił, że to są biedni ludzie, którym trzeba pomóc.
Proszę pana, wtedy ludzie, którzy przy granicy mieszkali, karetki pogotowia nie mogły wjechać.
ale teraz, proszę pana,
Przywozili kobietę w ciąży na stronę polską, urodziła i wypychali ją z powrotem. Te pushbacki były.
nie, nawet nie urodziła.
Nawet nie urodziła, czasem w lesie.
Teraz, teraz też
Wie pan ile tam jest trupów?
nie wiemy.
To
Ale teraz to Donald Tusk zaostrza politykę
Nie,
zaraz, nie, nie, chwileczkę.
migracyjną.
nie, nie, proszę.
Wtedy, kiedy to Tusk mówił, to tam naprawdę ginęli ludzie i
A wie pan dlaczego? Orientuje się pan dlaczego?
Tak.
a nie teraz, kiedy zupełnie dwie sytuacje.
No właśnie. Ale orientuje się pan, dlaczego zaostrzana jest polityka?
Zupełnie dwie
Dlatego, że zawsze to było słuszne.
Nie, proszę pana.
Nie.